Julka, siostra Porębskiej. Zaginęła w czerwcu osiemdziesiątego dziewiątego roku, zaraz po imprezie na plaży. Jej chłopakiem był Damian Czajka, którego już poznałaś.
Zbir.
Wtedy początkujący zbirek rzucił Julkę na kilka dni przed jej zaginięciem. Tamtej nocy był w pobliżu plaży. Młoda do niego poszła, chciała go przekonać, żeby do niej wrócił. I to prawdopodobnie ten Czajka widział ją jako ostatni.
Mamy wódeczkę! Piękna taka liryczna piosenka.
Hej.
Cześć.
Musimy pogadać.
O czym będziemy gadać?
Nie wiem, na czym stoimy i chciałabym to ustalić, bo sama się już w tym gubię.
Jula, no, na niczym nie stoimy.
Co?
Chodź. Jula, posłuchaj, bo <clears throat> ja też chciałem z tobą o tym porozmawiać i ja to sobie wszystko przemyślałem i policzyłem i pamiętam te wszystkie razy, kiedy spaliśmy ze sobą i <laughs> po prostu to mi się czasowo nie zgadza, no. Rozumiesz? Przypomnij sobie, z kim się wtedy ruchałaś. Znajdź typa i z nim pogadaj.
Dobra, ale co to ma wspólnego z Meduzą?
Damianek już wtedy był człowiekiem Wujczaka i wszystko wskazuje na to, że nadal nim jest. Zapadł się pod ziemię. Zgadnij kiedy. W maju zeszłego roku.
Czyli tuż po strzelaninie w Meduzie.
Te sprawy się łączą, Aneta. Dlatego ten gnój jest taki ważny.
Spokojnie, znajdę ci go.
No to się uspokoiłem. Żółwik.
W kontakcie.